We Wrocławiu powstaje The Upper House by Angel. We Wrocławiu rusza budowa mieszkalnego wysokościowca. The Upper House by Angel zbudowany zostanie przy ulicy Walońskiej i będzie liczyć siedemnaście pięter. W sumie znajdzie się tu trzysta osiemdziesiąt jeden mieszkań i osiem penthouse'ów z widokiem na panoramę miasta. Najdroższy z nich będzie kosztować ponad osiem milionów złotych. W marcu ruszyła budowa nowego budynku, będącego ostatnim etapem inwestycji w ramach zakupionej przez Angel Poland Group działki przy ulicy Walońskiej. Za projekt architektoniczny odpowiada renomowana pracownia E P R. Deweloperem jest Angel Poland Group. Dachy nowej inwestycji zostaną pokryte zielonymi nasadzeniami, które ograniczą nagrzewanie budynku, zwiększą biodywersyfikację oraz pozwolą na retencjonowanie wody deszczowej. Fasady The Upper House wykonane z trwałych materiałów zwiększą masę termiczną budynku, ograniczając tym samym dobowe wahania temperatur, a głęboko osadzone okna dodatkowo osłonięte balkonami ograniczą bezpośrednie nasłonecznienie lokali mieszkalnych od strony południowej, wschodniej i zachodniej. The Upper House by Angel oprócz trzystu osiemdziesięciu jeden apartamentów obejmujących różne wielkości, aż do penthouse'ów, spośród których największy będzie mieć dwustupięćdziesięciometrową przestrzeń, ma przyciągnąć nowych mieszkańców wieloma udogodnieniami. Strefa wellness z basenem, saunami i fitness, reprezentacyjne lobby z recepcją i całodobową ochroną oraz trzypoziomowy parking podziemny zapewnią poczucie najwyższego komfortu, a lokale usługowe będące częścią budynku ułatwią codzienne funkcjonowanie i skoncentrują życie wokół powstającej inwestycji. W projekcie zaplanowano również atrakcyjne tereny zielone, między innymi park sensoryczny, który jest na etapie uzgadniania z miastem i mieszkańcami kamienic Przedmieścia Oławskiego. Całość będzie zwieńczeniem inwestycji w ramach zakupionej przez grupę Angel Poland działki przy ulicy Walońskiej, a tereny wspólne, tworzące Angel Square, mają stanowić nową jakość dla wszystkich mieszkańców kamienic Przedmieścia Oławskiego.